Studio za Nysą.
Jan, Jan Bogatko, dzień dobry panie redaktorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Przysłuchiwałem się tej rozmowie, bardzo zresztą ciekawej, na temat aborcji i tego wydarzenia w Pszczynie. I przypomniała mi się taka historia, to nie jest żaden dowcip, broń Boże, ja tego w tej sytuacji nie chciałbym w ogóle poruszać, że jak odkryto bakterię na Marsie czy w jakiejś innej planecie, to mówi, że znaleziono życie. Natomiast jeżeli jest człowiek, który znajduje się w łonie matki, to mówi się, że to jest coś tam. I to jest, to jest odpowiedź na całą tę, na całą tę dyskusję. No, wydaje mi się, że nadużywanie tego wydarzenia dla celów politycznych jest w ogóle zbrodnią, zbrodnią przeciwko ludzkości, można by powiedzieć nawet, bo tu o ludzkość chodzi w dosłownym tego słowa znaczeniu. Ale przejdźmy do spraw niemieckich może po tym wstępie. Ze spraw niemieckich dzieje się w Niemczech dużo ciekawych rzeczy. Tu jest nowa wielka gwiazda na firmamencie politycznym, to jest A F D. Ta partia, która jest uważana za prawicowo-populistyczną, w sensie, że jest to prawie że nazistowska, bo w Niemczech używanie słowa, że jakaś partia jest prawicowa, od razu się z tym kojarzy. To pracowano latami nad tym, żeby zniszczyć prawicę jako taką i sprowadzić ją wyłącznie do wybryków e, tych formacji politycznych, socjalistycznych, lewicowych w Niemczech, które doprowadziły do tych potwornych zbrodni drugiej wojny światowej. To jest oczywiście nieprawdą. A F D jest, można ją krytykować z każdej strony. Ja też nie unikam krytykowania tej partii, jeżeli widzę jakieś jej zachowania, które mi nie odpowiadają, ale ta, to jest partia, która w swojej historii jako takiej nie ma nic z narodowego socjalizmu. S E D na przykład znajduje się w obecnej partii Die Linke w Niemczech, którą się wychwala, która to partia jest, używając niemieckiego określenia, bardzo dobrego zresztą, salonfähig, czyli z nimi wypada, wypada rozmawiać. A natomiast A F D ustawia się na stosie. Owszem, można powiedzieć, że wśród wyborców partii A F D znajdują się politycy, znajdują się obywatele o nacjonalistycznych, o skrajnie prawicowych poglądach. To jest możliwe, ale można zadać też pytanie, a kogo ci obywatele wybierali dotąd? Na jakie z partii głosowali oni do niedawna, skoro teraz głosują właśnie na A F D, która pojawiła się na scenie politycznej w Niemczech po prostu jako deus ex machina. To jest coś nie, nie zaskakującego. No ale zostawmy to. dziewiętnaście procent ma w tej chwili poparcia partia A F D, Alternatywa dla Niemiec. Oczywiście to jest bardzo dużo, bo to jest już druga co do wielkości siła w Niemczech przed S P D, socjaldemokratami, którzy mają osiemnastoprocentowe poparcie, i przed Zielonymi, to jest też lewicowa formacja, która ma czternaście procent i to jest pewien sygnał, to jest pewna informacja, to jest pewna wiadomość. Oczywiście, że A F D ma więcej poparcia w Niemczech Wschodnich. Kiedyś znalazłem w jednej z polskich gazet jakąś uwagę, że po prostu A F D jest strasznie rewizjonistyczną partią, bo mówi o Niemczech Środkowych, a nie o Niemczech Wschodnich, ale ja chcę zaznaczyć, że istnieje wielka rozgłośnia w Niemczech, która się nazywa N D R, Mitteldeutscher Rundfunk, i to jest właśnie środkowo-niemiecka rozgłośnia. To nie był wymysł A F D, utworzenie tej, tej rozgłośni. To jest po prostu taka nazwa. Niemcy nazywają w, w sensie historyczno-kulturowym N R D jako Niemcy, Niemcy środkowe. Oni po prostu patrzą na tę stronę inaczej, na tę kwestię inaczej niż patrzą Polacy. I to jest normalne, bo każde państwo ma swoją, ma swoją własną politykę historyczną. Niemiecka polityka historyczna jest mądra. Polska przez lata polityki historycznej w ogóle nie prowadziła i dlatego też istnieje bardzo duży bałagan pojęć w tej dziedzinie. I nie będę do tego tematu teraz wracał, bo jest to temat zupełnie inny i nie mieszczący się w granicach tej mojej relacji, relacji z Niemiec. A więc, jak powiedziałem, A F D dziewiętnaście procent, S P D osiemnaście procent, Zieloni czternaście procent, F D P, liberałowie, dawniej to była partia ludzi bardzo dobrze zarabiających i kół gospodarczych w Niemczech, siedem procent. No i komuniści wreszcie, czyli Die Linke, czyli spadkobiercy tych, którzy strzelali do uchodźców, prawdziwych uchodźców na wewnętrznej granicy między Niemcami, cztery procent, a więc poniżej progu i to jest, to jest dobra wiadomość. Czy A F D wygra wybory? Czy będzie to możliwe? No jest to mało możliwe, ale jest niewykluczone, jak to w polityce bywa. W każdym razie już są politycy z C D U także, którzy zastanawiają się nad tym, co by tu zrobić. No bo w zasadzie, jeżeli się weźmie te bezwzględne liczby, poparcie dla C D U, C S U i A F D, to obie te partie mogłyby stworzyć tandem u władzy i nie oddawać jej przez następne dziesiątki lat praktycznie. Jeżeli oczywiście C D U miałaby możliwość rezygnacji z niektórych lewicowych przejawów w tej partii, których nagromadziło się wiele i to już od wielu lat i które w tę partię uderzają, osłabiają i które doprowadziły do tego, że C D U w efekcie straciła władzę. To było bardzo bolesne. Ja pamiętam, przypominam sobie stare plakaty jeszcze z, z, z lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, kiedy C D U walczyła o, o władzę z sukcesem. Przedstawiane były te plakaty, na tych plakatach przedstawiano jakiegoś potwora, który zza wschodniej granicy Niemiec, ale w zasadzie on się mieścił nad Rosją, to nie, nie dotyczyło Polski na szczęście, który się wychyla i taką brudną łapą sięga, sięga po Niemcy. No i to była wtedy reklama wyborcza skierowana przeciwko S P D. Teraz z kolei można by sobie wyobrazić innego rodzaju reklamy wyborcze. Jakie one będą, no to zobaczymy, jak czas nadejdzie i będzie i okaże się tego, tego potrzeba. W, w niektórych landach, czyli krajach związkowych Republiki Federalnej, A F D zastępuje bardzo silną pozycję i ona po prostu zajmuje miejsce pierwsze w Brandenburgii, podobnie zresztą jak C D U i S P D na przykład. I w tych trzech krajach, w Turyngii, w Saksonii, w Brandenburgii w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, w przyszłym roku odbędą się, odbędą się wybory i wyłoni się, wyłonione zostaną rządy krajowe. Jak to będzie wyglądać, to też przekonamy się i wydaje mi się, że tutaj A F D ma bardzo silną pozycję. Wydaje mi się również, że jeżeli można tutaj udzielać jakiejś eksperckiej porady, że dobrze byłoby, żeby eksperci z Polski zainteresowali się partią A F D na przykład bliżej, wchodząc w nią w jakieś kontakty, które mogłyby zaowocować później jakąś większą przychylnością ze strony tej partii do Polski, jeżeli by się to okazało konieczne, możliwe i z różnych względów pożyteczne.
Powiedział redaktor Jan Bogatko. Panie redaktorze, bardzo serdecznie dziękujemy za korespondencję z Zanysy.
Do usłyszenia.
Powoli kończymy poranek WNET. Katarzy- Dominika Borcz zrealizowała i się uśmiecha, zrealizowała dzisiejszy poranek, a Ksenia Parmańczuk była wydawcą. Jakub Duszak jest już w studiu, ale zapraszamy na, można powiedzieć, specjalne wydanie programu O co chodzi. Będzie gościem taki znany redaktor, który, na, który zrobił film Reset. Czyli kto?
Redaktor Rachoń.
Tak jest, o godzinie jedenastej. Po godzinie jedenastej. Kończymy poranek WNET. Za chwilę wiadomości.